Na materiał zaprasza cztery F, sponsor kolekcji olimpijskiej Rio dwa tysiące szesnaście.
Andrejczyk czwartą olimpijką w rzucie oszczepem, mając dwadzieścia lat. Gdyby ktoś ci, podejrzewam, powiedział przed tymi igrzyskami: Majka, będziesz w finale, będziesz w wąskim finale, pobijesz rekord Polski i będziesz czwarta, to byś to brała pewnie w ciemno. A jakby ci ktoś powiedział, że będziesz czwarta, ale przegrasz ten medal o dwa centymetry, to dalej byś miała łzy w oczach?
Tak, jestem złamana po prostu. Nie wiem, co mogę powiedzieć, naprawdę. Jest mi strasznie przykro. Dwa centymetry. Przepraszam, naprawdę przepraszam. Dziękuję rodzicom, którzy są ze mną ciągle. Przede wszystkim chcę podziękować trenerowi, bo gdyby nie on, ja bym tutaj nie była dzisiaj. Ogromna praca, mój debiut, jego debiut. Można powiedzieć udany, ale dwa centymetry. No cóż, jest co poprawiać.
<laughs> Ty jesteś znakomita. Yy, pokochała cię Polska. To, co się dzieje w internecie, nie wiem, czy czytałaś, jest niesamowite. Wszyscy trzymali za ciebie kciuki niesamowicie mocno. Ty pokazałaś, że masz niewiarygodny talent po raz drugi tutaj w Rio. Cztery razy pokonałaś sześćdziesiąt metrów. Nie miałaś chyba takiego konkursu w życiu, co?
Nie, to był mój pierwszy taki konkurs, gdzie trzy razy przekroczyłam sześćdziesiąt metrów. Ale chyba najbardziej nieudany i brakowało mi tego szczęścia dzisiaj. Nadużyłam go w eliminacjach i dzisiaj go zabrakło.
Mimo że pada deszcz, dla mnie wyszło słońce, bo ta droga przed tobą do Tokio i jeszcze dalej jest, jest bardzo fajna, jest właśnie słoneczna. A przegrywasz ten medal o te dwa centymetry ze swoją idolką, z Barborą Szpotakową, z wielką postacią e, oszczepu kobiecego, z rekordzistką świata. Ty ją podziwiasz, ona to zrobiła, ty możesz się na niej wzorować.
Ja nie chcę być niemiła, ale ona już nie jest moją idolką. Jest teraz największą rywalką i mam plan, żeby jej dokopać. I to konkretnie. Z całym szacunkiem mam taki plan.
<laughs> Kiedy?
Jak najszybciej.
Ależ mi się podoba ta twoja złość. Podoba mi się to, jak walczysz, ale o tobie trzeba powiedzieć troszkę w szerszym kontekście, bo mało brakowało, żebyś te igrzyska oglądała gdzieś z kanapy w Polsce, w Suwałkach, bo chciałaś zostać siatkarką. Ty do niedawna jeszcze skakałaś nad siatką i tą mocną ręką atakowałaś piłkę. Jak to dobrze, że tą siatkarką nie jest.
Eee, <laughs> co to za pytanie? Nie no, nie wiem, ja bardzo lubię siatkówkę. Będę to kontynuować, bo siatkówka jest potrzebna. Te dwie konkurencje korelują między sobą. Eee, dużo sprawności robimy na siatkówce, więc wydaje mi się, że ona mi pomoże. No ale no oszczep, jestem czwartą <laughs> oszczepniczką na świecie na igrzyskach. Jak na dwadzieścia lat, no jest to dość duży sukces, ale on mnie zupełnie nie satysfakcjonuje. Nie będę ukrywać, ja liczyłam na medal. Gdzieś tam po cichu liczyłam na medal. Chyba wszyscy liczyli. No a wyszło jak wyszło.
Presję wytrzymałaś, prawda?
Nie, nie wytrzymałam. Gdybym wytrzymała, gdybym wytrzymała, to byłby medal.
Wytrzymałaś presję?
No tak nie wytrzymałam. Trudno.
To jeszcze wracając do tego twojego backgroundu, dwa słowa o twoim trenerze, bo to też jest ciekawa historia. Mówisz, on debiutant i ty debiutantka Karol Sikorski, człowiek, który wywodzi się z kolei z biatlonu. <laughs> Ty z tej siatkówki, on z biatlonu. To bardzo ciekawie się czasem te losy ludzkie splatają, co?
To prawda, bardzo ciekawie i proszę mi wierzyć, mój trener to jest wielki człowiek. Ja go podziwiam w każdym calu. Dziękuję mu bardzo, że tak mnie świetnie przygotował. Nie sądziłam, że aż tak dobrze nam wyjdzie ten sezon. Podejrzewam, że skończę go z tym wynikiem, rezultatem sześćdziesiąt siedem jedenaście. Prawdopodobnie world leading. Mam nadzieję, że tak go zakończę. No, mega sukces i mój, i trenera. No powinnam się cieszyć. Dzisiaj się nie cieszę, no bo no jest tak jak jest, ale mam nadzieję, że zrozumiem, że i tak dużo osiągnęłam.
Ale da ci to takiego kopa pozytywnego w przód, co?
Oj, zdecydowanie tak. Takie porażki dają największego kopa i największą motywację.
To jeszcze ciekawostka, bo to nie jest kwestia wytłumaczenia, bardziej ciekawostka właśnie. Myślę, że nie wszyscy z naszych widzów to wiedzą. Wy nie rzucacie tutaj własnymi oszczepami, przecież na co dzień rzucacie na treningu własnymi, a tutaj na igrzyskach nie. Dlaczego tak jest? Ja tego, ja tej zasady do końca nie rozumiem.
No taka jest zasada, tak zostało ustalone z góry, prawdopodobnie dlatego, że nasze oszczepy prywatne mogą mieć naklejki różnych sponsorów, bądź mogą to być oszczepy robione indywidualnie dla, dla nas, tak jak od razu się pochwalę, ja dostałam takiej i uwielbiam tym rzucać. No niestety nie mogłam go zgłosić, ponieważ takie są zasady i tyle. No cóż, takie są igrzyska, no trzeba się z tym pogodzić, nie ma co narzekać, no musimy sobie radzić.
Oczywiście, nie narzekam, mówię bardziej to, tak jak powiedziałem, w kategoriach ciekawostek przyrodniczych. Majka, gratuluję ci tego, to jest gigantyczny sukces i zrozumiesz to pewnie za, za kilka dni, jak te łzy już <laughs> zrozumiesz, zobaczysz, że zrozumiesz, ale się odegrasz, Boże Szpotakawa, i na pewno nie raz.
Oczywiście, że tak. Ja jestem Polką czystej krwi. U nas, my to w duchu mamy, żeby się odgrywać, pokazywać, jacy silni jesteśmy, więc mi się wydaje, że tak. Jeszcze się odegram i to nie raz.
Oczywiście, że tak. Bardzo dziękuję za ten konkurs, za, te, za to Rio, za te igrzyska. Maria Andrejczyk w wieku dwudziestu lat, mistrzyni Europy juniorek, jest czwartą zawodniczką Igrzysk Olimpijskich. Dziękuję bardzo.